Teraz czas na lewki. Moje drogie lewki, energia dla Was na ten czas. Co się właśnie kończy rok 2023, zaczyna się 2024. Bierzcie to, co do Was pasuje, co z Wami rezonuje. Zobaczmy, co odejdzie z rokiem Marsa, a przyjdzie z rokiem Słońca dla Was. O. A i możecie mieć do czynienia, moje drogie lewki, z osobą niedojrzałą spod znaku ryb, skorpiona lub raka. Wy przedstawiacie się w karcie mocy, tak? To jest wasza energia, drogie lwy. I tu być może musicie się kierować intuicją, bo może coś jest przed wami ukryte. Zobaczmy, co jest na spodzie. Magik, wy sami tworzycie, ale ta osoba też może wami manipulować. Hierofant. Przemyślenia, przemyślenia, strategie działania co do tej osoby. Chociaż paść buław to też jest wasza, lewki, droga energia. To jest takie spontaniczne działanie. To jest spontaniczne działanie, być może też i w ukryciu. Lewki. Zobaczymy. Ja, wasza energia słońca. Wasza jest myślą na tworzenie czegoś nowego. Nowy projekt, nowe plany. I wy być może będziecie, moje drogie lewki, robić to w ukryciu. W tajemnicy po prostu przed wszystkimi, przed bliskimi osobami będziecie chcieli stworzyć coś nowego. Nowy projekt, być może nowy związek, nowa praca, by osiągnąć stabilizację finansową. Tak, bo to jest nauka, to jest przemyślenie własnych planów, własnych strategii, zaczęcie być może jakieś szkolenia, jakaś nowa nauka w jakimś kierunku. Chcecie się rozwijać i chcecie po prostu być może na tym mieć jakieś zyski zarobkowe. Tutaj. Król Pentakli. Być może zostaliście zranieni lub taka osoba. Proszę, znowu magik. Znowu magik i Karta arcykapłanki. Karta arcykapłanki świadczy o to, żeby działanie w ciszy, ale też możecie coś przeoczyć, uważajcie, bo coś może być przed wami ukryte lub to jest wasza energia, wy coś możecie właśnie, jak tutaj karta księżyca była, ktoś może robić przed wami coś w ukryciu lub to wy, lub to jest wasza energia. To jest zranienie, to jest jakaś zdrada, jakiś wybór miłosny i proszę, jeszcze dwójka pentakli, odejście, odejście od przyszłości i rozpoczęcie czegoś nowego. No, tutaj być może zostaliście zranieni przez kogoś i teraz chcecie postawić na samego siebie. Król Pentakli to jest energia męska, ale odwracajcie sobie energię. Wy też możecie być w takiej męskiej energii. To dotyczy równo kobiet, jak i mężczyzn. I tym samym stawiacie na siebie, na swoją strefę komfortu i na swoje zyski. Zobaczymy, jakie będą końcowe tego efekty. Moje drogie lewki. Oj, to może być związane z... Proszę. Czyli to może być energia ryb. Energia ryb z osobą spod znaku ryb możecie mieć do czynienia. To może być szef lub wasz mąż, tak? Ale ta osoba jest niestabilna uczuciowo i ma zbyt wiele do wyboru. Proszę, nie było równowagi w braniu i w dawaniu. I tu zranienie. Dlatego tutaj pokazała się energia księżyca. Sama. Cały czas ta karta mi wyskakuje. Tu musicie po prostu się uleczyć, uleczyć z tego, czego doświadczyliście i iść po prostu do siebie, postawić na samego siebie. Widać tutaj czwórka pentakli. Tutaj trzymać, po prostu oszczędzać, podchodzić do życia oszczędnie, nie szastać kasą na lewo i prawo, że tak powiem szczerze, i trzymać się kurczowo swoich zasad, postawić na siebie. No. Tutaj być może macie wiele opcji do wyboru, ale zastanówcie się, czego tak naprawdę chcecie. Tutaj jest zakończenie karta świata. Karta świata to jakiś cykl się musi się zakończyć, żeby mógł zacząć coś nowego.
To jest energia zakończeń, drogie lewki. Jeszcze tak położę, żebyście widzieli. Żeby osiągnąć to szczęście i słońce, by rozpocząć ten nowy projekt, myślcie po prostu rozważnie. Tu jest karta cesarza. Cesarz to możecie mieć z osobą, która ustawia wszystkich po kątach na tip-top i według własnego widzimisię, bo to jest król pentakli. Król pentakli też jest osoba, która kieruje się przede wszystkim z własną strefą komfortu. I to po prostu mogło was zranić, że ktoś miał z was jakieś zyski, a wy w końcu chcecie postawić na własne szczęście. Proszę. Proszę. Nic więcej już nic nie mówię. Macie wybór i od was zależy, którą drogą pójdziecie, by osiągnąć to szczęście i nowy początek. I przede wszystkim z miłością do samej siebie, żeby coś mieć, żeby coś osiągnąć, by z kimś być. Najpierw trzeba pokochać samego siebie i samemu tworzyć swoje własne życie. Tak jak uwielbiam kartę magika, bo on tworzy sam. On jest sam dla siebie Bogiem, on sam od samego człowieka zależy, w jakim kierunku pójdzie, co osiągnie i co dla siebie stworzy. I tym, moje drogie lewy, się kierujcie przede wszystkim siłą, bo to jest wasza karta i tu jest karta słońca, to jest dużo waszej energii. Tylko po prostu odpowiednio wybierzcie własne energię i z miłością do samej siebie. A los będzie wam sprzyjał. Pozdrawiam.